Ten zestaw to strzał w dziesiątkę. Sztruksowa spódnica maxi, z boku wszyte gumki na dole, więc pięknie się układa. Duże kieszenie, które są naszyte z przodu, więc nie poszerzają nam sylwetki. Tutaj jakieś wiązanie, które robi dodatkowy jakiś uroczy akcent. W pasie mamy gumkę, do tego pasek w zestawie, bardzo fajna, sztruksowa, cienki sztruks. Są oprócz tego jagodowego jeszcze cztery kolory. Jest granat, jest czekolada, jest butelkowa zieleń i jest grafit. A do tego nasz rewelacyjny sweter z Livansa również występuje w trzech kolorach. Jest biały, jest czekolada i jest czarny. Co jest w tym swetrze fajnego? Taki dekolt jak lubicie, czyli serek, ciepły, miękki, rewelacyjny skład. Do tego tutaj na ramieniu mamy takie ozdoby, które są w kolorze złotym. I one, te ozdoby, są w formie broszek, więc można sobie je odpinać na przykład do prania, albo jeżeli ktoś nie lubi się świecić, albo mu na przykład złoto nie będzie pasowało do stylizacji, może sobie je na chwilę usunąć i sobie zastosować sweterek po prostu basicowo do innego jakiegoś zestawu. Także fajnie to dzisiaj mi się udało skompletować. Jeżeli Ci się podoba, to napisz coś w komentarzu. Czy taki zestaw jest fajny na wyjście, czy jest fajny do pracy, czy jest fajny na spacer. Daj znać. A dzisiaj życzę Ci miłego dnia. Cześć!